Witam wszystkich Państwa. Ja nazywam się Justyna Salmanowicz i w dzisiejszej rozmowie RODM Olsztyn ponownie porozmawiamy o polskości za granicą, tym razem z perspektywy relacji polsko-czeskich. Moim i Państwa gościem będzie pan Stanislav Folwarczny, polski nauczyciel i działacz społeczny na Śląsku Cieszyńskim w Republice Czeskiej, samorządowiec, były wiceburmistrz czeskiego Cieszyna, a aktualnie zastępca hetmana, czyli odpowiednik naszego polskiego wicemarszałka województwa morawsko-śląskiego w Czechach, gdzie odpowiada za oświatę i sport. Witam i dziękuję, że zgodził się Pan poświęcić widzom kanału RODM Olsztyn czas, mimo tak wielu obowiązków.
Witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie do kanału. Do Olsztyna jeżdżę w zasadzie corocznie. Olsztyn znam bardzo dobrze, podziwiam olsztyńską starówkę i masę knajpek, restauracji i kawiarni. Bardzo mile jest spędzać czas w Olsztynie, nie tylko w Olsztynie, także w okolicach Olsztyna, w całym województwie warmińsko-mazurskim. I podziwiam jeszcze jedną rzecz, te ogromne inwestycje do struktury drogowej koło Olsztyna, bo corocznie jeżdżę z Gdańska do Olsztyna i corocznie ta trasa jest krótsza i krótsza.
Jak już wspomniałam, wątkiem przewodnim naszej dzisiejszej rozmowy będzie polskość za granicą, a konkretniej sukcesy i wyzwania, przed jakimi stoją nasi rodacy na co dzień, mieszkający poza granicami Polski. Porozmawiamy również o relacjach polsko-czeskich. Na początek poprosiłabym, aby Pan pokrótce spróbował zobrazować naszym widzom temat Polaków w Czeskiej Republice. Mam na myśli to, jak liczna jest polska społeczność w Czechach i oczywiście w Pana regionie, a także czy to częste zjawisko, kiedy nasi rodacy angażują się w czeskie życie publiczne?
I temat jest bardzo szeroki, nie można odpowiedzieć na to pytanie bardzo krótko i na pewno nie można w tej rozmowie wyczerpać całego tego tematu. Proste pytanie jest, jak liczna jest społeczność polska w Czechach? Czy można to stwierdzić według danych statystycznych, według spisu ludności? Przed nami jest spis ludności w roku 2021, on w zasadzie teraz przebiega i bardzo zależy, jak wypadną Polacy w tym spisie ludności, ile nas będzie, ile osób zadeklaruje narodowość polską, bo od tego zależne są niektóre spraw mniejszości narodowych w Republice Czeskiej. Ale chciałbym powiedzieć, że podziwiam młodych ludzi, którzy w kampanię zaangażowali się i ta kampania, która dzisiaj, którą można oglądać w YouTubie czy na innych kanałach socjalnych, według mnie jest bardzo fajnie zrobiona, nowocześnie zrobiona, podjęta przez młode osoby z zaangażowaniem, powiedzmy, Ewy Farnej. To jestem dobrej myśli, że wypadniemy w tym spisie ludności bardzo dobrze. No, jaka jest liczna społeczność według spisu ludności?
Sprzed 10 lat to Polaków w Republice Czeskiej było 39 tysięcy, albo osób, które deklarowały narodowość polską, było 39 tysięcy. Największa część to oczywiście Polacy żyjący w województwie morawsko-śląskim, konkretnie na Zaolziu tak zwanym. Oczywiście liczne grupy Polaków żyją także w czeskich dużych ośrodkach, jak w Ostrawie, w Brnie. Charakterystyczne jest to, że Polaków żyjących w Brnie i w Pradze, przepraszam, jest więcej, na Zaolziu trochę tych Polaków bywa, ale ta liczba, którą podałem, ona nie jest tak kompletnie dokładna, dlatego że istnieje możliwość, żeby obywatele deklarowali dwie narodowości w spisie ludności, to znaczy jest duża grupa osób, która w ogóle nie deklaruje żadnej narodowości. Przed 10 laty nawet 25% obywateli Republiki Czeskiej nie deklarowało żadnej narodowości, a spora grupa deklarowała dwie narodowości: polsko-czeską, czesko-polską, polsko-słowacką, słowacko-polską. Czy w zasadzie ta liczba, którą podałem, ona nie jest kompletna, bo jest dużo osób, które na przykład deklarowała dwie narodowości. No, jaka jest ta sytuacja Polaków w Czechach? Jak ja następowałem do szkoły polskiej jako nauczyciel polskiej szkoły w Karwinie, to już ci najstarsi nauczyciele mówili: ty synku, ty nie douczysz w polskiej szkole. Znaczy mówiono tak, że te polskie szkoły nie wytrzymają do XXI wieku, ale one wytrzymały, trzymają się. Jest taki teraz okres, że ilość dzieci w polskich szkołach ma tendencję wzrastającą, to znaczy trzymamy się bardzo dobrze. Polska nas opuściła przed wiekami, przed wiekami. Żyliśmy w monarchii, żyjemy w państwie czechosłowackim od roku 1918. Znaczy jest to długi okres czasu, trzymamy się dobrze.
No właśnie, przyzna Pan, że Pana sukces jest osobliwy, zatem czy mógłby Pan opowiedzieć o swojej drodze zawodowej, o przeszłości i kolejnych krokach, które doprowadziły Pana do tak ważnego stanowiska, jakim niewątpliwie jest funkcja wicehetmana? Czy wymieniłby Pan jakieś szczególne wydarzenia, które wpłynęły na Pana sukces?
Zawsze prościej kandydować nauczycielom, dyrektorom szkół, lekarzom. W polityce tak po prostu jest. To są osoby znane. Ja pracowałem 14 lat jako dyrektor największej polskiej szkoły w czeskim Cieszynie i startowałem w wyborach samorządowych do samorządu miejskiego. Po raz pierwszy byłem samorządowcem jeszcze w XX wieku. W roku 2006 ponownie byłem samorządowcem i objąłem stanowisko zastępcy burmistrza czeskiego Cieszyna. Jakie są te ważne? Oczywiście człowiek musi być trochę znany i musi jakaś praca być za nim, bo ja się bardzo zaangażowałem, jeżeli chodzi o funkcję dyrektora szkoły. Byłem zaangażowany także w całej masie organizacji społecznych.
Pracowałem na 110% i uważam, że wyborcy to w tym czasie docenili i objąłem to stanowisko wiceburmistrza, ale nie jestem jakimś wyjątkowym, nie jest to wyjątkowa sytuacja, bo my tych samorządowców mamy oczywiście o wiele, wiele więcej. Społeczność nasza, jeżeli chodzi o wybory samorządowe, to jest zdyscyplinowana, chodzi do wyborów, wybiera i dlatego, jeżeli chodzi o samorządy w tej czeskiej części Śląska Cieszyńskiego na Zaolziu, to ta pozycja mniejszości jest, można powiedzieć, bardzo dobra. Mamy swoich reprezentantów w poszczególnych samorządach. Jeżeli chodzi o te momenty ważne, to dla mnie to było to zaangażowanie społeczne, praca zawodowa, praca jako dyrektora szkoły.
Proszę nam coś więcej opowiedzieć o tym, czym Pan się obecnie zajmuje w zarządzie województwa morawsko-śląskiego.
Województwo morawsko-śląskie jest drugim największym województwem w Republice Czeskiej, po województwie środkowo-czeskim. Jest takim województwem, które jest troszeczkę podzielone, bo tutaj jest ten duży teren, okręg przemysłowy, ostrawsko-karwiński, tak można powiedzieć, okręg przemysłowy, który teraz przechodzi transformację, dlatego że zakończyło się wydobycie węgla, to znaczy szukamy tam innych możliwości rozwoju naszego regionu, bardzo intensywnie nad tym pracujemy. A jeżeli chodzi o tą moją działkę, to jest to oczywiście szkolnictwo. Województwo powołuje szkoły średnie i inne placówki edukacyjne. Nie jest jak w Polsce, że powiaty powołują szkoły średnie. W Czechach nie istnieją powiaty samorządowe, istnieją tylko województwa i powołujemy 90 szkół średnich w całym województwie, powołujemy domy dziecka, powołujemy ośrodki pedagogiczne i także państwowe szkoły artystyczne. Znaczy moja działka jest bardzo szeroka. Województwo zarządza 180 placówkami pedagogicznymi. Oprócz tego jeszcze do mojej kompetencji należy sport i sport jest bardzo mocny w województwie morawsko-śląskim. Mamy bardzo dużo tradycyjnych drużyn sportowych, mamy bardzo dobre wyniki tych drużyn sportowych i województwo morawsko-śląskie jest także ośrodkiem, w którym organizują się bardzo ważne międzynarodowe, światowe zawody sportowe. Na przykład już wiemy, że w roku 2024 w Ostrawie znowu będą Mistrzostwa Świata w hokeju na lodzie, bardzo popularne Mistrzostwa Świata w parahokeju, które po prostu zgromadziły publiczność 10 tysięcy widzów i masa, masa całych bardzo ważnych imprez sportowych. Jesteśmy takim centrem, gdzie odbywają się poważne zawody sportowe międzynarodowe.
Może nawet więcej tych zawodów sportowych międzynarodowych jest w województwie morawsko-śląskim aniżeli w Pradze.
Dobrze, zatem wcześniej wspomniał Pan o swojej aktywności jako nauczyciel. Proszę opowiedzieć o nauczaniu w Czechach i o tym, jak polska społeczność tutaj funkcjonuje. Czy są na przykład polskie szkoły, ośrodki kultury i jak się w tej rzeczywistości odnajdują nasi rodacy? Czy pokusi się Pan o wskazanie dziedzin, może konkretnych osób, które osiągnęły sukces w Czechach jako Polacy?
Na pewno tak, rozpocznę od tej drugiej części tego pytania. Czy jest bardzo dużo Polaków osiągnął sukces? Trudno ich wymieniać wszystkich, dlatego że na pewno kogoś bym zapomniał i kogoś bym obraził, ale wymienię parę osób. Jeżeli chodzi o biznes, to znane nazwiska to bracia Wałachowie i firma Walmark. Jeżeli chodzi o biznes, to pan Jerzy Cięciała, który był długoletnim dyrektorem Huty Trzynieckiej, dzisiaj jest senatorem, i kolejny dyrektor Huty Trzynieckiej, pan Jan Czudek. To jeżeli chodzi o biznes, oczywiście tych biznesmenów jest cała masa i osiągnęli duży sukces, nie tylko na poziomie Republiki Czeskiej, ale także międzynarodowej, ale wymieniłem trzy osoby, braci Wałachów i dwóch dyrektorów Huty Trzynieckiej. Jeżeli chodzi o kulturę, to wymienię znowu dwie osoby. Ewę Farną wszyscy znają, osiągnęła ogromny sukces i w Republice Czeskiej, i w Polsce. I pan Przemysław Branny, aktor z Krakowa, także Zaolziak, też osiągnął duży sukces. Jeżeli chodzi o sport, wymienię jedną osobę, młodą Marka Grycza, który jest bardzo utalentowanym pięcioboistą z szansami na udział w Igrzyskach Olimpijskich i chyba mistrzem Europy juniorów w sporcie bardzo popularnym kiedyś w Polsce, pięciobój nowoczesny. A jeszcze może tak dziedzina socjalna, organizacje pozarządowe, socjalne, dyrektorką Diakonii Śląskiej, bardzo dużej organizacji socjalnej, która troszczy się o osoby, które potrzebują wsparcia naszego, od tych najmniejszych dzieci aż po osoby dorosłe. Dyrektorką Śląskiej Diakonii jest Zuzana Filipkowa, także to jest odpowiedź na tą drugą część pytania, a może mi pani powtórzy jeszcze początek, to pierwsze pytanie, albo pierwszą część tego pytania.
Chodziło mi głównie o to, jak polska społeczność funkcjonuje w Czechach. Czy są polskie szkoły, ośrodki kultury i jak się w tej rzeczywistości odnajdują nasi rodacy?
Tak, tak. Istnieją polskie szkoły w zasadzie w każdej gminie na Zaolziu, albo to jest to szkoła małoklasowa z przedszkolem, albo jest to szkoła pełnoklasowa. Szkoły były o wiele, wiele liczniejsze, było ich więcej, ale teraz ta sytuacja jest ustabilizowana. Są ośrodki, gdzie istnieją szkoły z polskim językiem nauczania, polskie szkoły.
W zasadzie na tych krańcach najodleglejszych to jest szkoła w Orłowej, Lutyni Dolnej i ten drugi koniec naszego terenu to są mosty koło Jabłonkowa i Jabłonków. I jeszcze może jedna szkoła bardzo dla nas ważna, też na Kresach Śląska Cieszyńskiego, to jest szkoła w Gnojniku, szkoła, która w znaczący sposób była dofinansowana przez Wspólnotę Polską, szkoła, która przeszła, ma za sobą duży remont finansowany przez Wspólnotę Polską, gdzie zostało wybudowane nowe przedszkole, gdzie została wybudowana nowa świetlica szkolna. To wszystko bardzo, bardzo procentuje i tu trzeba podziękować Wspólnocie Polskiej dlatego i rządowi polskiemu, dlatego że to procentuje i ilość chętnych rodziców, którzy posyłają dzieci do szkoły w Gnojniku jest większa, ale tych szkół jest cała masa, trzymają się dobrze, także o szkolnictwo specjalnie się nie musimy martwić. Obok tego istnieje cała masa organizacji społecznych, pozarządowych, branżowych, czy tam organizacji nauczycielskich, czy organizacji rodziców, ale tą najliczniejszą organizacją jest Polski Związek Kulturalno-Oświatowy, który ma swoje organizacje, swoje oddziały w zasadzie we wszystkich gminach, jest takim centrum życia społecznego, kulturalnego Polaków w Republice Czeskiej. No i jeszcze jedna ważna organizacja to jest Kongres Polaków. Kongres Polaków jest organizacją, powiedzmy polityczną, która reprezentuje polską mniejszość wobec władz państwowych, wobec władz Republiki Czeskiej i wobec oczywiście Rzeczpospolitej Polskiej, ale ta działalność jest naprawdę bardzo, bardzo bogata. Zależy od konkretnego ośrodka, ale jesteśmy w stanie organizować imprezy bardzo duże, jak Święto Gorolskie w Jabłonkowie, tradycyjna impreza, która zgromadza dziesiątki tysięcy uczestników, a nową taką imprezą znowu na drugim końcu w Karwinie jest Dolański Grom, też organizuje taka młodsza grupa działaczy polskich, też duża impreza w Karwinie, polska impreza. Także trzymamy się bardzo dobrze, szkoły się trzymają, organizacje też, trzeba być optymistą.
Dziękuję za tę odpowiedź. Chciałabym w tym miejscu zapytać również o współpracę samorządu, który Pan reprezentuje, z polską administracją. Na pewno są takie kontakty, przecież jesteśmy sąsiadami, ale ciekawa jestem, jak ta współpraca przebiega. Mój region warmińsko-mazurski jest daleko położony od granicy polsko-czeskiej i oczywiście współpraca transgraniczna obiera inne kierunki, na przykład z Litwą współpracujemy. Ciekawa jestem, jak to wygląda na południowej granicy Rzeczypospolitej.
Znowu powiem to ze swojego doświadczenia samorządowca, wiceburmistrza czeskiego Cieszyna. Oczywiście ta współpraca jest bardzo intensywna. Dużym wsparciem dla tej współpracy są środki Unii Europejskiej.
Współpracują samorządy, współpracują organizacje społeczne. Przykład z tych dwóch miast, które są rozdzielone granicą, Cieszyn i Czeski Cieszyn. Nam udało się zrealizować bardzo duży projekt inwestycyjny Ogród Dwóch Brzegów, gdzie zagospodarowaliśmy tereny nadbrzeża rzeki Olzy po obu stronach granicy i wybudowaliśmy taki bardzo duży kompleks sportowo-wypoczynkowy, rekreacyjny, turystyczny dla obywateli obydwu miast po obu stronach rzeki Olzy. I to była inwestycja rzędu 500 milionów koron, pół miliardy koron, znaczy ogromna inwestycja, która zmieniła oblicze obu miast, jak czeskiego Cieszyna, tak polskiego Cieszyna. To jest taki duży przykład współpracy inwestycyjnej, która poprawia warunki życia obydwu obywateli jak Republiki Czeskiej, tak Rzeczpospolitej Polskiej. I to się dzieje na całej granicy czesko-polskiej w ramach całego Euroregionu Śląsk-Cieszyński, dlatego że ta współpraca odbywa się w ramach Euroregionu Śląsk-Cieszyński. Współpracują samorządy, współpracują organizacje społeczne i wszyscy z tego mają korzyść. Troszeczkę teraz to wszystko zahamowane przez COVID, ale trzeba być dobrej myśli i chciałbym, żebyśmy bardzo szybko powrócili do normalności.
Ta współpraca, jak można zauważyć, wygląda naprawdę obiecująco. Ja ze swojej strony chciałabym tu poruszyć jeszcze jeden wątek, warmińsko-mazurski, mianowicie Akademii Rolniczo-Technicznej w Olsztynie. Uczelnia ta później przekształciła się w prężnie działający dziś Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie, ale ówczesna akademia powstała m.in. na bazie kadry profesorskiej Wyższej Szkoły Gospodarstwa Wiejskiego z Cieszyna, kiedy ten zgodnie z wydarzeniami historycznymi pozostał na czeskiej stronie granicy. Zatem jest pewna łączność między naszymi regionami. Czy byłby Pan w stanie znaleźć jeszcze jakieś powiązania Warmii i Mazur z krajem morawsko-śląskim?
Na pewno tak. Bardzo znany przede wszystkim dla nauczycieli, dla młodzieży jest ośrodek Wspólnoty Polskiej w Ostródzie. Często nasza młodzież wyjeżdżała do Ostródy, wyjeżdżali także nauczyciele, brali udział w konferencjach, brali udział w spotkaniach metodycznych, także to powiązanie naszych szkół Śląska Cieszyńskiego i z Ostródą trwa jak najbardziej, ale jesteśmy bardzo daleko, tak trzeba powiedzieć, ale ja uważam, że Warmińsko-Mazurskie ma bardzo duży potencjał turystyczny w kierunku dla turystów z Czech. Czesi powoli odkrywają Polskę, już byli chyba wszędzie i teraz wracają do Polski. Coraz więcej Czechów wyjeżdża, powiedzmy, nad Bałtyk i to jest takie wyzwanie, żeby od Czesi odkryli także województwo warmińsko-mazurskie, które ma ogromny urok i dla Czechów jest czymś po prostu nowym, odkrywanym.
Wspaniała przyroda, wspaniałe jeziora, wspaniałe miasta, także jak najbardziej ja myślę, że ta współpraca pomiędzy województwem morawsko-śląskim i województwem warmińsko-mazurskim może się rozwijać. Bo na razie to jest, jeżeli chodzi o turystykę, współpraca między województwem śląskim i województwem morawsko-śląskim, jeżeli chodzi o szlak techniki, dlatego że tych pamiątek technicznych po obu stronach granicy jest tutaj bardzo dużo, ale jeżeli chodzi o przyrodę, to potencjał warmińsko-mazurskie województwo ma bardzo duży dla turystów z Czech.
Rozumiem. Kończymy wątek regionalny, zatem zapytam jeszcze o kwestię polsko-czeskiej współpracy na szczeblu rządowym. Czy mógłby Pan podzielić się z nami swoją opinią na temat korzyści płynących ze współpracy Polski i Czech w formule Grupy Wyszehradzkiej oraz Trójmorza? Jak ta współpraca postrzegana jest w Czechach, w Pana regionie i czego się od tej współpracy oczekuje?
Oczywiście współpraca wyszehradzka jest bardzo bardzo, bardzo ważną współpracą dla państw Europy Środkowo-Wschodniej. Ja uważam, że tą współpracę trzeba rozwijać i trzeba niektóre tematy drążyć wspólnie na platformie w Unii Europejskiej i po prostu w niektórych tematach musimy występować zgodnie. Chciałbym podkreślić ale jedną ważną rzecz, co jest aktualne na dzień dzisiejszy, to jest żeglówność rzeki Odry i temat bardzo głośny, dlatego że teraz właśnie są prowadzone dyskusje, żeby ta żeglówność była, żeby zająć się tym odcinkiem Koźle-Ostrawa. I chcemy, żeby w zasadzie statki po rzece Odrze ze Szczecina, ze Świnoujścia mogły dopłynąć aż do Ostrawy. To jest, uważam, projekt taki strategiczny, bardzo strategiczny dla województwa morawsko-śląskiego. Jeżeli by udało się zrealizować ten odcinek Koźle-Ostrawa, to z obopólną korzyścią jak dla Polski, tak i Czech. Uważam, że ten projekt uda się sformalizować. Oczywiście temat Trójmorza jest też ważny, ale priorytetowym tematem dla województwa morawsko-śląskiego właśnie w tym okresie jest ten odcinek Koźle-Odra, Koźle-Ostrawa.
Bardzo, bardzo dziękuję za tę opinię oraz interesującą rozmowę. Dziękuję również za przybliżenie nam pracy czeskiego samorządowstwa z ciekawej perspektywy. Oczywiście życzę dalszych sukcesów zawodowych. Naszym dzisiejszym gościem był pan Stanislav Folwarczny, zastępca hetmana województwa morawsko-śląskiego w Republice Czeskiej, Polak, który osiągnął sukces w czeskiej polityce. Dziękuję też naszym widzom za poświęcony czas i zachęcam do śledzenia działań Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Olsztynie, w tym subskrybowania naszych kanałów w mediach społecznościowych. Pozdrawiamy z Warmii i Mazur. Do zobaczenia.